Namalowałem obraz pewnej streamerki po udarze i Remka. Nóż do tapet. Odpakowujemy płótno, co mi przyszło, żeby się nie pociąć przy okazji.
Ała!
To jest za małe, to jest za małe, to też jest za małe.
Tym się jebałam i temu ciągnęłam.
Tu miało być takie przejście, że pstrykam palcami i przechodzimy do skończonego obrazu, ale nie nagrałem materiału, więc nie ma. Jako palety używam po prostu wyciętego kartonu, żeby było oszczędnie, a takie są podstawowe kolory, jakie używam. Zaznaczyłem sobie, gdzie będą włosy, a później zacząłem od malowania jej czoła. Musiałem się bardzo postarać, żeby nie namalować tam wielkiego lotniska i samolotów, które tam przelatują. Później zobaczyłem, że Kasi oko spierdala. Znaczy to tak normalnie jej ucieka, bo ma zeza, ale no jedno patrzyło prosto na Emeta, a drugie prosto w kadr. I to nie było zamierzone, po prostu było krzywe, więc musiałem to poprawić. A żeby moja sztaluga się nie rozjechała, trzyma ją taka książka trzysta sześćdziesiąt pięć dinozaurów na każdy dzień. Więc jak chcecie zobaczyć, jak Kasix jest dinozaurem, nie patrzcie na syf jak coś. No to takim jest, dziwny. Ale wracając do obrazu, no to trzeba i tutaj zakole trochę powiększyć. No i wygląda jak Voldemort i na tym dzień pierwszy się skończył. Zacząłem
Voldemort to plus dziesięć kilo, kurwa.
poprawiać włosy i zdecydowałem, że będzie mieć zwykłą czarną koszulkę. A z racji, że Kasix przypomina kształtem Ziemię według płaskoziemców, bardzo mi ułatwia cały obraz.
Co za chuj. No ja nie mogę.
Nie muszę malować żadnych cieni, zgięć, highlightów. Kasix nie jest płaska, ona jest oszczędna w farbę. Później mi coś z brwiami nie
Nie wierzę w to. Ja pierdolę.
nie grało, że jedna była wyżej, to druga niżej, jakieś załamanie dziwne, nie wiem. Zmierzyłem
Akurat ja tak mam, że mam jedną brew wyżej, drugą niżej.
to czoło, jednak okazało się, że przesadziłem i je zmniejszyłem tak, że można by było tylko tam jakimś małym helikopterem wylądować, nie samolotem. No i przyszła pora, żeby teraz największego słodziaka zacząć robić, czyli jego. Zacząłem nakładać pierwszą warstwę i okazało się, że Emmet zaczyna wyglądać jak kula do kręgli. Zrobiłem Emmetowi trochę futra, żeby teraz wyglądał jak futrzasta kula do kręgli. I namalowałem Remkowi twarz i ręce. Tego nie widać, bo tego nie nagrywam, ale ja siedziałem po kilka godzin dziennie, żeby te twarze w miarę wyglądały podobnie i jest dużo zmian, które nie są nagrane. Robiłem tą szpatułą, to było pierwszy raz, kiedy używałem szpatuły. Tak się rozmachałem tą szpatułą, robiąc tło, że uciąłem trochę Remkowi głowy, a raczej włosów, ale to później naprawiłem, więc spoko.
Zdarza się.
Próbowałem różne a, kolory na tło i teraz moja ręka wygląda, jakbym skończył walić konia Papa Smurfowi.
Kto mnie kurwa ogląda?
Fajnie. Jeszcze tylko podpis i koniec. Obraz zajął jakieś pięćdziesiąt godzin i jest na formacie sześćdziesiąt na pięćdziesiąt. Pa, pa.
Tańczę cały czas, lecę jak samolot, to bajla, kapitan, lecimy z załogą.
Kamik przesyła dziesięć złotych. Sorry Kasia, nie miało być tak ofensywnie X D.
Jasne, kurwa. Jasne, że nie miało być tak ofensywnie. Dlatego stwierdziłeś, że trzy razy podkreślisz, że jestem płaska, że jestem oszczędna w farbę. Oh. Mega. Mega jesteście wszyscy.